Szczęście to jest takie uczucie.
Sprawia, że wszystko idzie łatwiej.
We don't wanna grow up. We just wanna be young.
Dom to jest miejsce, w którym jestem zawsze szczęśliwy. To jest miejsce, do którego się chętnie wraca i w którym czas spędza się najchętniej.
We just wanna have fun.
W szczególności jest dobre to, że ma się własny ogród.
W swoim ogrodzie chciałbym zbudować park linowy, jakiś basen duży, trampolinę.
D jak drzewa, które rosną na naszym osiedlu.
O jak ogród, w którym bawię się z Gigi.
M jak wreszcie mój własny pokój.
Osiedle Nowe Złotniki, gdzie żyje się dobrze.